Siema, siemanko, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Asasyna. Teraz tak, mamy już kolejną misję z maszynami Leonarda. I chyba to w ogóle ostatnia już będzie. Chyba że jak zaczniemy to, to się tam coś pojawi jeszcze, aczkolwiek nie sądzę. Także zaczynamy od razu, wchodzimy. Mm, aha, czyli znowu nadzorca. I potem klasycznie wjeżdżamy w coś. Ekipa.
Is he an entertainer of some kind?
Gdzie on jest? Okej, on tu jest. Okej. To nie było jakieś bardzo ciężkie. Eee! Nie wiem. No wstawaj. Dobra, finisher i siemano. Okej, okay, lapa nadzorca.
Which way did I see him?
Siemano. Gdzie go ciało? Tu. No i dobra, i teraz możemy iść po... Po to, po co chcemy. No po co, po co, po co, człowieku, po co? To za typ. Jak my idziemy tam pewnie pod bramę. O, mamy to blisko, więc możemy znowu wysłać naszych asasinów. Bo czemu nie? Niech chłopaki trochę podekspią. Ja się akurat kawusi napiję w międzyczasie. Uuu, levele. Ciekawe, co będzie, jak biją już ten maxa. Okej. Mm. Dobra. O. Już mam dwadzieścia trzy procent. Mhm. No dobra, zróbmy to najcięższe zlecenie. Fajnie, że już mogę jakieś robić. Kurde, tam było cięższe. Jakieś ajajaj. Dasz radę sam, ziomuś? O, oczywiście, że dasz radę. No i cudownie. Teraz do bramy. Co my tu mamy ciekawego teraz?
Balnerina. Musiałem cztery razy sobie w głowie przeczytać, żeby móc to wypowiedzieć w ogóle. Oj, coś czuję, że będziemy latać. No. Machina, machina latająca dwa zero, to nieźle. Dobra. Tylko teraz, czy mogę być wykryty? No oczywiście, że nie mogę. No co za kupa, nie? Siemano. Eee... No chodźmy tu. Jest ziomuś, tam jest ziomuś. Jest kolejny ziomuś. To jest niedobrze. No oni się zatrzymali, dobra. Czy ja tam doskoczę? Dobra, udało się. Pieczka. Dobra, ogólnie muszę randomowo biegać po tym tym i jakby pokaże mi na bank, jak tego ziomka zobaczę gdzieś, nie? Tylko teraz tak to zrobić, żeby mnie te... Chyba złaź tu. Zróbmy tak. E!
What's your problem?
Hop.
Hideaway.
Nie ma.
Always best to be thorough.
Chodź tu. Dobra, jednego mniej. Dobra, kolejnego mniej. Chyba zamknij łeb, ty. Hobo. Aha, on gdzieś tam będzie. Eee, mogę tu iść? Nie ma. Kurczę, tam... Uuu! Uuu! Mano, chłopaki. Czego mnie straszycie? Nie, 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 ty idziesz ode mnie. No ale wcześniej używałem i nie było go nigdzie.
No tu chłopaki znowu do mnie idą. Poszli sobie, poszli sobie, dobra. Idźmy na górę. Mam cię. Dobra, szkoda, że kucać nie mogę. Dobra, wiem, ale się muszę przed tamtymi schować. On oczywiście patrzy na mnie. Bo inaczej by nie mogło być. Siema. Siema, gruby. Tylko pięści, mordo, pięści. I siemano.
Give me the plans.
Mamy.
No, I will not. Stop!
To nie dasz, dawaj to.
Stop!
Where are the plans?
Past the guards. In my house. It is the last one.
And the machine?
In the tower, on top of the fortress.
Grazie.
No. Kapciu ty. Aż to bombowiec będzie jakiś. Uuu. Ciekawsza zabawa niż ostatnio. Czy wejdziemy tędy? Nie. Nie wejdziemy, ale... Co? Kto mnie widzi? Fuck you. A tędy wejdziemy? Eee, eee, co? Co? No nie, tak to nie rób. Chłopie. Tak, szybko. Pyk tu, elegancko. Łapiesz się tu. I teraz czekamy. On tu podejdzie, go dziabniemy. A potem po tamtego pójdziemy. Siema. No idź sobie, idź. Kysz. Cudownie. Siemano.
Cześć. No dawaj go. Nie wierzę, co się teraz wydarzyło, nie? Jakby... Nieśmieszna tutaj zabawa. O, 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 siemano. Heh. A jak ja mam... A! Ja mogę w tłumie wejść?
Here comes the giovane signore, whose prowess is.
Nie. O tak. Cudownie, chłopaki. Jesteście mega fajną ekipą, nie? Fajnie się z wami chodzi. E, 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 nie zwalniajcie, nie zwalniajcie. Dzień dobry. Ja tu z kuzynami tylko, nie? Na spacer. Jak coś. Ciekawe, jak daleko mogę z nimi pójść.
Vuoi rompere l'amicizia per questo? Sta bene. Oh, imbecille!
Tu jest dwóch, to nie. Tam znowu dwóch, to nie. Nam pewnie do środka musimy wejść. Ja bym to zraszował trochę. Nie wiem, że tam strażnicy gdzieś nie są. Zobaczcie, sobie poszli. To my też może przeraszujemy tu. O, bo tu nie ma. Tam nikt nie wchodzi. Yy. Raczej z tamtej strony muszę podejść. A tam było jakieś takie miejsce, żeby spiąć. Teren strzeżony. Teren mocno strzeżony, moi drodzy. O, tędy wejdziemy. Jak myślicie? No, chłopaki wrócili. Dawaj tędy. Hop. Pyk. Teraz tu. Nie wiem, czemu nie mógł inaczej tego zrobić, ale dobra. Nie ma to sensu za bardzo. Dobry. Teraz tak. Tu dwóch leszczy, tu ten. Gdzie podejdziesz? Chodź tu do mnie. Tam jest coś otwarte.
Dobra, ciebie nie ma, więc możemy już tu wejść. Cudownie. Punkt kontrolny, to też dobrze, będziemy tutaj się respić w razie, gdy coś się zejsrało. Możemy zejść na dół, tylko że jak zejdziemy na dół, to mi to coś da. No summa summarum... Czemu nie? O! Dwóch łosiów. Musimy tam wejść, tak? Tak, wespniemy się tutaj na górę, to czy nam coś tu da? Ale dupa, bo tam nas zobaczą chłopaki z tego. Mogłem ich wykończyć najpierw. Dobra, spróbujmy tędy. Po prostu przejść. Iść. Żartowałem. Może w ten sposób. O, dupa blada.
I know that man.
Nie, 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 nie widziałeś mnie.
I don't see him anymore.
Kurde. Skocz tu na górę, proszę cię. Złap się czegoś. Nie ma czego, ja pierdykam. Ty. Ty. O kurczaki. Ej. Ale bym się wkopał. Teraz ja mogę na górę wejść w ogóle. Yy, poważnie. Jak ty się odwrócisz, to go dziubnę.
I suppose one could hide here.
Odwróć się. A. Tak można? Lol. Nie, kurde. Ci mnie zobaczyli. Ale klapa. Mm. Dobra, jakbyśmy chcieli zrobić to jest inaczej. To. Dobra, dobra, ty uspokój się, uspokój się.
I will kill all trespassers.
No, debil.
Which way did he go?
Złaź, no.
I'm sure I had seen him before.
Dobra. Czego? Kurde, uciekł.
Dobra, na szybko. Niepotrzebnie dwie rzuciłem, ale dobra. Dobra, czyli to też się lewym rzuca, dobra. Dawaj ciało, może macie ten kulki. Bełty, nie. Trucizna, lekarstwo. Kurczę, to nie to. Chciałem coś innego. Zbieraj itemy. Bełty. Też nie to chciałem, ale dobra. I z góry trzeba pościągać, żebyśmy mieli lepszy ten, lepsze podejście. I żeby nas nikt nie mógł widzieć. Na trucizna, lekarstwo. No to nie o to mi chodziło. O, dzień dobry. Ja mogę wejść na górę, żeby was capnąć. Yy, o ty łajzo. Dobra. Okej. Tam jeszcze jest jeden. Dobra. Tamten mnie nie zobaczy? A nie. No i tak tam nie wejdę w ten sposób. Kurczę. Bo muszę dookoła pójść. Tak czy tak. Aha, tylko ich tam dwóch jest. Ciężarówka, moi drodzy, ciężarówka.
Perhaps I should slow him down a little. Uh...
Okej. W ten sposób. Aha, i tam będę musiał wejść na górę.
Dobra, brudny Johnny. Naprawdę. Co za bezsens, no dobra. Ja doskoczę. Chyba tutaj, nie? Nie! Matko boska, się przestraszyłem. Dobra, jesteś. Cicho. No, no i dobrze. Coś się udało. Kurde, ciasno, żeby kamerę obracać. Y. Nie, nie, bo ty to zaraz skoczysz na dół i tyle będzie. Ja wiem, że ty masz A D H D, stary, jakby. Wiesz co chodzi? Okej. Ups.
The first designs were defective. Everyone who piloted one died. Several even exploded. But we know this one works.
Lamusy. Tak się pozbywasz problemu.
They intend to craft more weapons. Leonardo, you will help me stop them.
O kurde, co mam zrobić? Yy. Bardzo wiem, co mam robić, ale dobra. To się rozwaliło? Tak, rozwaliło się, dobra. Jak ja mam... E, co ty robisz? Nie, bo ty wylądujesz zaraz.
I co ja mam zrobić? Jak ja wyląduję, to będzie dupa. A, widzisz. W ten sposób. Ale wróciłem. Dobra, teraz tak. Moi drodzy, tak. Puszczę tu. Okej. Okej, dobra. Ale nie, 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 leć do przodu, leć do przodu, leć do przodu, mordo. Dobrze. O, i to mnie powinno chyba zniknąć do góry, nie? Nie? Kurde. No, to już myślałem. <gasps> Nie, bo wylecisz ty. Chłopie. Pokój się. Dobra, polecimy tu. Leć tu centralnie, tak. I super. Nie no, elegancko, moi drodzy. Wy to widzieliście. Patrzcie to. Ja jestem szefem normalnie. No, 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 leć, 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 leć. O, widzicie, rozwalone. Zakręcamy. Bang. To też. I do tego się odbijemy. I siemano. I co teraz? Yy. Muszę za każdym razem ogień wywoływać. Dobra, od tego się odbijemy. To jest dziwny system ogólnie, więc jakby... Jakby ktoś pytał, to tak. To jest dziwne.
A? Lol. O, ale elegancką stronę wybrałem, czajcie? To jest najlepszym snajperem we wsi? Oczywiście, że ja. Patrzę, jak go sieknę zaraz. Normalnie. Mm, nie. Ja nagadałem, musiałem trzy razy strzelić.
Cesare must know of this!
O mordo, na pewno się nie dowie, gdzie jesteś? Ej. Chłopie, pod buchem eksplozji cię załatwiłem.
Addio, amico.
Oki, to jest kozak. Ale posłaniec to w ogóle dostał na czoło. On się dobrze nawet nie rozbiegł, za bramę nie, dobrze nie wybiega, już dostał. No i pięknie. Ostatnia maszyna rozwalona. Yeah. I co teraz? O, pogawędka z Leonardo. On wygląda jak menel.
Ezio, news has spread that all my inventions have been destroyed. The disarray allowed me to work on something just for you.
O, prezencik.
What is this?
A new device to drift slowly from any height. It is not as cumbersome as my flying machine. You can take it everywhere.
Grazie, Leonardo.
Ja będziemy mogli teraz szybować. Elegancko. Więc pewnie i tak byśmy musieli zrobić tę misję do pewnego momentu, nie? Bo później w głównych misjach będzie nam to potrzebne. A, spadochron, no właśnie. Więc byśmy musieli tak odblokować, tak odblokować. Bo na bank będzie nam potrzebny. No. A idź do krawca wykupić spadochron. W taki sposób też trzeba zrobić. Dobra. Możemy iść do banku w ogóle pieniądze odebrać, nie? Mamy kupę siana tam. A zaraz się okaże, że nie mamy ten. Że nie może nam bank już kasy ładować. No złaź z tego. Dobra, mordeczki, w każdym razie dziękuję bardzo za oglądanie.
Skończyliśmy cały wątek z tymi maszynami. O, pobierz, dziękuję. Także jest to elegancko. I w kolejnym odcinku idziemy już na ten wykrzyknik, który nam się świeci cały czas. Który nas wręcz woła. Będziemy lecieć z fabułką, nie? Także dziękuję bardzo za oglądanie. Zaglądajcie na inne serie oczywiście. O, mam pięć tych spadochronów, dobra. Potem trzeba po prostu je dokupować. W każdym razie tak, dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do innych serii. I trzymajcie się, cześć.